Cześć dziewczyny, więc pokażę Wam, co mam ze sobą, co biorę ze sobą do samolotu. Niektóre rzeczy na pewno mi się nie przydadzą w samolocie, ale je po prostu biorę, bo nie mam miejsca w dużej torbie albo no. Więc zaczynajmy. Więc nie biorę torebki, tylko zabieram mój taki futerał na laptopa. Zaczynając może stąd, to jest moja torba podręczna. To wam nie będę pokazywać. Ok, więc w tej torbie tutaj są takie dwie takie kieszonki i tutaj mam jakieś chusteczki do czyszczenia laptopa i USB i takie oszmele. Tutaj wsadzę ładowarkę dla laptopa. I teraz w pierwszej przegródce mam portfel Nestea, której na pewno nie będę mogła zabrać do samolotu, ale to na drogę. 7 Days na drogę, MP3, do dezynfekcji rąk Carex, długopis jakiś do krzyżówek, szczotka do włosów, lusterko takie, o lusterko. Co tu jeszcze jest? Tu mam gumy do żucia, aha, i tu okulary widzicie moje, o, takie biorę ze sobą. I teraz tak. Carmex, wazelina, gazetka do czytania Glamour. Tutaj mam zeszycik, gdzie zapisuję jakieś wszystkie filmiki i takie rzeczy różne. Tutaj mam swój dowód, mój paszport i bilet na autobus, na lotnisko. Mam gumę do żucia Orbit. To są jakieś tropikalne. I mój bilet na samolot Aer Lingus. Nie widać. No, więc to tyle. I tutaj w drugą kieszeń wsadzę laptopa. No. Więc to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. No, tak w ogóle pomalowałam włosy, nie wiem, czy to widać. Więc tak, jakby ktoś się pytał. No i tyle. Do zobaczenia. Pa, pa. A i pamiętajcie, że zabieram was dzisiaj na lotnisko i do autobusu i w ogóle, i w ogóle. No, więc pa, pa.